Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jestem na Dolnym Śląsku w Szklarskiej Porębie i pokażę Wam wszystkie najciekawsze tutejsze atrakcje. Przed nami zwiedzanie około trzydziestu fascynujących miejsc w Szklarskiej Porębie, także zostańcie ze mną, zapraszam. Szklarska Poręba to wyjątkowa miejscowość wypoczynkowa na Dolnym Śląsku. Szklarska Poręba każdego roku gości u siebie tłumy turystów z całej Polski, którzy przybywają tu na letni wypoczynek, zimowe szaleństwo na stokach narciarskich i aby wyruszyć na górskie wycieczki w Karkonosze i Góry Izerskie. Podczas odpoczynku w Szklarskiej Porębie czeka tu na Was mnóstwo wspaniałych atrakcji turystycznych, dzięki którym poznacie fascynującą historię miasta związaną z hutnictwem szkła, karkonoskimi walonami i rozwojem turystyki górskiej na Dolnym Śląsku. Zwiedzanie atrakcji Szklarskiej Poręby rozpoczynamy przy dworcu kolejowym Szklarska Poręba Górna. Budynek dworca kolejowego Szklarska Poręba Górna wyróżnia się wyjątkową architekturą i wystrojem utrzymanym w górskim stylu. Dolną część budynku dworca zdobi dziś granitowy cokół, a górną drewniana okładzina i witraże z kolejowym motywem. Przed budynkiem dworca kolejowego powstał też ogromny taras widokowy, z którego turyści wysiadający z pociągów na powitanie ze Szklarską Porębą mają okazję podziwiać przepiękną panoramę Karkonoszy. Po opuszczeniu budynku dworca wybierzcie się na spacer do centrum miasta. Główna trasa spacerowa przez Szklarską Porębę poprowadzi Was ulicami Jedności Narodowej oraz pierwszego Maja, gdzie zrobicie sobie wstępny rekonesans całego kurortu oraz odnajdziecie mnóstwo restauracji, barów, pubów, sklepów i stoisk z pamiątkami. Na spacer po centrum warto wybrać się też późnym wieczorem, wtedy wiele z tutejszych restauracji włącza zewnętrzne oświetlenie, a Szklarska Poręba zamienia się w piękny spektakl barw i światła. Spacerując po centrum Szklarskiej Poręby, koniecznie odwiedźcie pomnik Ducha Gór. Pomnik Ducha Gór stanął na skwerze Radiowej Trójki przy skrzyżowaniu ulic Jedności Narodowej i pierwszego Maja. Pomnik ten wzniesiony został w Szklarskiej Porębie w dwa tysiące dziesiątym roku i jego głównym zadaniem oprócz pozowania do zdjęć z turystami jest ochrona ukrytej pod nim kapsuły czasu. Karkonoski Duch Gór mają chronić przez kolejne pięćdziesiąt lat aż do setnej rocznicy nadania Szklarskiej Porębie praw miejskich. Wokół pomnika Ducha Gór na murze skweru Radiowej Trójki znajdziecie też odciski ust speakerów i dziennikarzy programu Trzeciego Polskiego Radia. W Szklarskiej Porębie czeka na Was jeden z największych ośrodków narciarskich na Dolnym Śląsku. Mowa tu oczywiście o ośrodku narciarskim Szrenica Ski Arena, który ulokowany jest na stokach Szrenicy i Łabskiego Szczytu w Karkonoszach. Szrenica Ski Arena oferuje sześć tras narciarskich o różnym stopniu trudności i łącznej długości dwunastu kilometrów.
Na stokach narciarskich w Szklarskiej Porębie swoje pierwsze kroki mogą stawiać początkujący narciarze na łatwej trasie Puchatek i Hala Szrenicka, a bardziej zaawansowani narciarze mogą zmierzyć się tu z bardzo popularną trasą czerwoną Lolobrygida i Śnieżynka oraz bardzo trudną trasą F I S. Wybierając się na narty do Szklarskiej Poręby, nie musicie od razu biec do sklepu i kupować drogiego sprzętu narciarskiego. Przy Szrenica Ski Arena działa bowiem mnóstwo wypożyczalni sprzętu narciarskiego, w których możecie przebierać w bogatej ofercie nart zjazdowych wielu znanych marek. Oprócz nart zjazdowych możecie wypożyczyć też zestawy snowboardowe i narty do uprawiania narciarstwa biegowego. Przy wypożyczalniach działają też profesjonalne szkółki narciarskie i snowboardowe dla początkujących, jak i bardziej zaawansowanych narciarzy. Zwiedzając Szrenica Ski Arenę możecie skorzystać z letnich i zimowych wyciągów narciarskich. Łącznie w Szklarskiej Porębie znajdziecie trzy koleje linowe oraz kilka narciarskich wyciągów orczykowych. W skład kolei linowych wchodzą kolejki krzesełkowe Szrenica jeden, Szrenica dwa i Karkonosz Express. Jeśli chodzi o wyciągi narciarskie, to tu mamy ich aż pięć i są to wyciągi orczykowe Ściana, Świąteczny Kamień, Hala Szrenicka jeden i dwa oraz Baby Lift. W okresie zimowym, gdy czynne są wszystkie dostępne trasy narciarskie, na głównych kolejkach linowych często tworzą się długie kolejki osób czekających na wjazd na stoki narciarskie. Latem zaś działa głównie kolej krzesełkowa Szrenica jeden i Szrenica dwa, z której korzystają turyści wybierający się na wycieczki piesze w Karkonosze. Jeśli lubicie długie spacery w otoczeniu pięknej przyrody, to wybierzcie się na szlak wokół Szklarskiej Poręby. Szlak wokół Szklarskiej Poręby to długa trasa spacerowa w formie pętli, która jak sama nazwa wskazuje biegnie wokół całego miasta. Trasa ta oznaczona jest czarnym szlakiem turystycznym, ma długość około siedemnastu kilometrów i jest świetną opcją na rodzinne wyjście na łono natury. Pętla dookoła Szklarskiej Poręby przechodzi przez górskie tereny leśne na obrzeżach miasta, teren Karkonoskiego Parku Narodowego przy potoku Szklarka oraz obok wielu ciekawych atrakcji turystycznych. Wodospad Kamieńczyka to jedna z najchętniej odwiedzanych atrakcji przyrodniczych Szklarskiej Poręby. Wybierając się nad wodospad Kamieńczyka, będziecie mieli niepowtarzalną okazję zobaczyć z bliska jeden z największych cudów karkonoskiej przyrody. Wody wodospadu Kamieńczyka opadają tu bowiem trzema kaskadami z wysokości dwudziestu siedmiu metrów i wpadają do górskiego jeziorka na dnie przepięknego wąwozu Kamieńczyka. Atrakcja ta szczególnie chętnie odwiedzana jest przez turystów w okresie zimowym, gdy spadająca z góry woda całkowicie zamarza. Po zwiedzaniu wodospadu Kamieńczyka zajrzyjcie też do wnętrza schroniska Kamieńczyk. Schronisko Kamieńczyk znajduje się tuż obok górnego tarasu widokowego na wodospad Kamieńczyka i powstało w dziewiętnastym wieku przy pierwszej drodze prowadzącej z Piechowic na Halę Szrenicką.
Dziś obiekt ten znajduje się już w rękach prywatnych i oferuje swoim gościom możliwość odpoczynku w otoczeniu pięknych karkonoskich krajobrazów. Obok schroniska Kamieńczyk na turystów czekają też inne atrakcje jak szałas Sielanka, w którym ulokował się niewielki pub, sklepik z pamiątkami oraz punkt widokowy na szczyt Wysoki Kamień. Jeżeli lubicie ładne widoki, to wybierzcie się na punkt widokowy Krucze Skały. Krucze Skały to ogromne granitowe baszty położone w zachodniej części Szklarskiej Poręby na prawym brzegu rzeki Kamiennej. Na szczycie Kruczych Skał na wysokości około trzydziestu metrów znajduje się duży skalny punkt widokowy uzbrojony w metalowe barierki. Wchodząc na Krucze Skały będziecie mieli stamtąd wspaniały widok na pobliskie góry Izerskie, dolinę rzeki Kamiennej oraz całą górną część miasta. Tuż obok Kruczych Skał znajdziecie też Krzywe Baszty. Krzywe Baszty to kolejna duża granitowa formacja skalna, która znajduje się na lewym brzegu rzeki Kamiennej na wysokości siedmiuset metrów nad poziomem morza. Skały te w najwyższym punkcie osiągają osiemnaście metrów wysokości, a cały ich masyw jest nieco przechylony w bok. U podnóża Krzywych Baszt znajduje się niewielka grota, która powstała w wyniku wydobywania tu niegdyś żyły pegmatytu. Krucze Skały to obecnie nie tylko ciekawa atrakcja przyrodnicza, ale też popularne miejsce do uprawiania wspinaczki skałkowej. Muzeum Mineralogiczne to atrakcja turystyczna dla miłośników geologii i prehistorii. Placówka Muzeum Mineralogicznego mieści się przy ulicy Kilińskiego dwadzieścia i prezentowane są w niej ponad trzy tysiące eksponatów minerałów i skamieniałości z całego świata. W Muzeum Mineralogicznym czekają na Was lokalnie wydobywane minerały Karkonoszy, okazowe kryształy, kalcyty i stalaktyty z Wojcieszowa czy minerały rudne z Trepczy i Kawnika. Oprócz kolekcji minerałów wewnątrz Muzeum Mineralogicznego można podziwiać prehistoryczne skamieniałości i szkielety dinozaurów, w tym autentyczne skamieniałe jaja dinozaurów. Podczas zwiedzania na turystów czeka też wystawa multimedialna, której częścią są filmy popularno-naukowe przybliżające fascynujący świat geologii, paleontologii i nauki o Matce Ziemi. Park linowy Trolandia to atrakcja rozrywkowa do aktywnego wypoczynku dla rodzin z dziećmi. Atrakcję tą tworzy wysokościowy system platform i przeszkód linowych, które zainstalowane są na drzewach parku miejskiego. W parku linowym Trolandia czekają na Was aż cztery trasy wspinaczkowe z licznymi przeszkodami do pokonania, w tym dwie trasy przeznaczone dla dzieci. Kolejną atrakcją dla rodzin z dziećmi jest rodzinny park rozrywki Esplanada. Park rozrywki Esplanada znajduje się w centrum miasta przy drodze czeskiej w samym sercu parku miejskiego.
Esplanada to miejsce pełne interaktywnych atrakcji dla dzieci i dorosłych i zapewnia dobrą zabawę i zastrzyk pozytywnych emocji. Na gości czeka tu górska kolejka grawitacyjna Alpine Coaster z ponad pięciusetmetrowym zjazdem poprowadzonym między drzewami, wieża emocji, czyli specjalna wieża, na której poczujecie stan nieważkości podczas spadania z dużej wysokości, zimowe lodowisko oraz pole do minigolfa. Dla najmłodszych dzieci przygotowano też zadaszony dwupoziomowy labirynt z przeszkodami, korytarzami i ślizgawką oraz ogród dmuchańców. Wodospad Szklarki to drugi co do wysokości naturalny wodospad w polskich Karkonoszach. Wodospad ten położony jest na wysokości pięćset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza i znajduje się na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego. Kaskada wodospadu Szklarki osiąga wysokość ponad trzynastu metrów, a spływające nim wody potoku Szklarka spadają tu zwężającym się u dołu spiralnym strumieniem. Wodospad Szklarki podziwia się ze specjalnego tarasu widokowego, który w połączeniu z piękną przyrodą Karkonoszy tworzy fantastyczny, naturalny spektakl. Po zwiedzaniu wodospadu Szklarki koniecznie zajrzyjcie też do wnętrza schroniska P T T K Kochanówka. Schronisko P T T K Kochanówka powstało w ramach zapotrzebowania na punkt wypoczynkowy dla turystów, którzy od wielu lat tłumnie odwiedzają wodospad Szklarki. W swojej pierwotnej wersji w schronisku tym mieści się głównie bufet, który z upływem czasu ewoluował w piękny dom gościnny. Dziś wchodząc do wnętrza schroniska P T T K Kochanówka będziecie mogli komfortowo odpocząć i zjeść bardzo dobry posiłek w towarzystwie pięknych widoków na wodospad Szklarki. Głaz Chybotek to kolejna wyjątkowa atrakcja przyrodnicza Szklarskiej Poręby. Głaz Chybotek to ogromna kilkumetrowa grupa skalnych bloków, którymi, jak wskazuje ich nazwa, da się własnoręcznie zachybotać. Zwiedzając Głaz Chybotek, wejdźcie na jego szczyt i spróbujcie rozkołysać stojącym na samej górze z całej formacji ogromnym, siedmiokątnym kamieniem o wadze kilkudziesięciu ton. Jeśli wam się to uda, to zgodnie z miejscową legendą jest duża szansa, że odnajdziecie wejście do ukrytej podziemnej jaskini. W jaskini tej na największych siłaczy czeka ponoć ukryty wielki skarbiec. Jeśli lubicie atrakcje sakralne, to wybierzcie się na zwiedzanie Kościoła Niepokalanego Serca Najświętszej Marii Panny. Kościół ten wzniesiony został w tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym roku dla ewangelików na terenie Szklarskiej Poręby Dolnej. Wnętrze kościoła ozdobione jest wielkim lichtarzem wykonanym z bezbarwnego szkła ołowiowego oraz pięknymi malunkami biblijnymi. W pobliżu świątyni rośnie też ogromna lipa sądowa oraz ustawiony jest kamień wskazujący dawny początek miasta Szklarskiej Poręby. Szklarska Poręba od wieków słynęła z wyrobu szkła i dziś może pochwalić się licznymi atrakcjami związanymi z tym wyjątkowym rzemiosłem.
Jednym z takich miejsc jest Leśna Huta Szkła. Leśna Huta Szkła to prywatna huta szkła zlokalizowana przy ulicy Kołłątaja dwa w Szklarskiej Porębie Dolnej. Jej właścicielem jest pan Henryk Łupkowski, były pracownik Huty Szkła Kryształowego Julia w Piechowicach. W Leśnej Hucie Szkła wytwarzane są wszelkiego rodzaju ozdoby i naczynia szklane z dmuchanego szkła barwionego, od niewielkich ozdób szklanych po wazony, patery, kubki, kielichy, figurki i całe szklane zastawy. Główną atrakcją Leśnej Huty Szkła w Szklarskiej Porębie jest możliwość zobaczenia na własne oczy całego procesu wytwarzania szklanych wyrobów z wykorzystaniem dawnych narzędzi i form kuglerskich. Przy Leśnej Hucie Szkła funkcjonuje też sklepik, w którym turyści mogą zakupić wszystkie wytwarzane tu produkty. Muzeum Ziemi Juna to ciekawe muzeum minerałów i kamieni szlachetnych. Muzeum to powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i od początków swojego istnienia zajmowało się pozyskiwaniem i przetwarzaniem minerałów i kamieni ozdobnych odnalezionych w Karkonoszach i Górach Izerskich. W Muzeum Ziemi Juna prezentowana jest bogata kolekcja minerałów z Polski i ze świata, które pozyskiwane były przez członków Bractwa Walońskiego. Cała wystawa pokazana jest w atrakcyjnie zaaranżowanych salach i uzupełnia ją fascynująca opowieść o historii, tradycjach i zwyczajach średniowiecznych poszukiwaczy skarbów, Walonów. W Muzeum Ziemi Juna działa też sklepik, w którym będziecie mogli zakupić wyjątkowe mineralogiczne pamiątki. Huta Szkła Kryształowego Julia w Piechowicach to kolejna atrakcja związana z hutnictwem szkła w Szklarskiej Porębie. Huta Szkła Kryształowego Julia to jeden z niewielu aktywnych producentów szkła kryształowego w Polsce, podtrzymujący dawne tradycje regionu. W hucie tej produkowane są unikatowe, ręcznie formowane i szlifowane produkty z ołowiowego szkła kryształowego. Podczas zwiedzania Huty Szkła Julia poznacie tajniki wytwarzania szkła ołowiowego, przyjrzycie się z bliska pracy zatrudnionych tu hutników szkła i zapoznacie się z technikami rzemieślniczymi, które wykorzystywane są tu od wielu lat, aby wytwarzać unikatowe szklane dzieła sztuki. Po zwiedzaniu terenu Huty Szkła Kryształowego Julia warto wejść do działającego przy zakładzie sklepu, aby zakupić na pamiątkę kunsztownie wykonane produkty z białego i kolorowego szkła kryształowego. Szlak Waloński to mało znana, piękna trasa wycieczkowa związana z karkonoskimi walonami. Szlak Waloński to łatwa pętla spacerowa o długości około siedmiu kilometrów prowadząca przez miejsca związane z walońską działalnością na terenie Szklarskiej Poręby. Szlak ten podzielony jest na dwie osobne pętle o różnym stopniu trudności. Pierwsza pętla szlaku walońskiego rozpoczyna się i kończy w Starej Wsi Szklarskiej w Szklarskiej Porębie Dolnej. Druga, łatwiejsza pętla szlaku walońskiego rozpoczyna się przy kościele cmentarnym pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej i prowadzi przez wodospad Szklarki. Przejście całego szlaku walońskiego zajmuje około trzy godziny czasu i bez problemu poradzi sobie z nim każdy turysta, niezależnie od wieku czy poziomu kondycji.
Zbójeckie Skały to popularne miejsce na rodzinną wycieczkę ze Szklarskiej Poręby z ciekawym punktem widokowym. Zbójeckie Skały znajdują się na granicy miasta Szklarskiej Poręby i wsi Piechowice w tak zwanym Mniszym Lesie w Górach Izerskich. Na Zbójeckie Skały zaprowadzi Was bardzo łatwy i krótki żółty szlak turystyczny rozpoczynający się przy dworcu kolejowym Szklarska Poręba Dolna. Miejsce to tworzy dziś niewielka grupa skałek, na których wzniesiony został duży drewniany taras widokowy. Wchodząc na taras widokowy na Zbójeckich Skałach, będziecie mieli okazję zobaczyć stąd przepiękną panoramę Karkonoszy z ich najwyższym szczytem Śnieżką. Po zwiedzaniu Zbójeckich Skał wybierzcie się na eksplorowanie sztolni dawnej kopalni pirytu. Szklarska Poręba od dawna była obszarem poszukiwań i wydobycia cennych kruszców i minerałów, a jedną z największych pozostałości po tutejszych działaniach górniczych są właśnie sztolnie kopalni pirytu. Wejście do sztolni pirytu znajduje się w obrębie szlaku walońskiego w ciągu żółtego szlaku turystycznego prowadzącego ze Zbójeckich Skał na Zakręt Śmierci. Obecnie pirytu już się tu nie wydobywa, ale miejsce to stało się popularną atrakcją turystyczną. Turyści mają tu okazję wejść do wnętrza dawnych wyrobisk i poszukać w nich pozostałości ciekawych minerałów oraz zobaczyć w nich różnobarwne skały i interesujące nacieki mineralne. Pamiętajcie jednak, aby na wycieczkę koniecznie zabrać ze sobą porządną latarkę czołową, a nawet kask. Zakręt Śmierci to wyjątkowy punkt widokowy w Szklarskiej Porębie. Zakręt Śmierci to stuosiemdziesięciostopniowy wiraż znajdujący się na drodze sudeckiej prowadzącej ze Szklarskiej Poręby do Świeradowa Zdroju. Miejsce to swoją niechlubną nazwę zyskało po wielu tragicznych wypadkach samochodowych, jak katastrofa radzieckich ciężarówek z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, które przejeżdżając przez zakręt z dużą prędkością wypadły z drogi i spadły w przepaść. Dziś nad Zakrętem Śmierci turyści znajdą dwa punkty widokowe. Pierwszy z nich to nowa drewniana platforma widokowa z pięknymi panoramami Karkonoszy. Drugi punkt widokowy znajduje się nieco dalej, na szczycie niewielkich skałek, z których będziecie mieli doskonały widok na cały stuosiemdziesięciostopniowy łuk drogi. Wycieczka do Szklarskiej Poręby to nie tylko zwiedzanie ciekawych atrakcji turystycznych, ale również świetna opcja na wypad na górskie szlaki, które wspólnie z atrakcjami miasta tworzą niepowtarzalny i wyjątkowy klimat. W Szklarskiej Porębie znajdziecie mnóstwo ciekawych tras wycieczkowych w Karkonosze i Góry Izerskie o różnym stopniu trudności, które będą idealne dla początkujących turystów. Nie zabrakło tu również dłuższych tras wyprawowych, które pozwolą Wam odbyć wycieczkę dla bardziej wprawionych piechurów. Wypoczywając w Szklarskiej Porębie, koniecznie wybierzcie się na spacer na Wysoki Kamień.
Wysoki Kamień to szczyt w Górach Izerskich, z którego rozciąga się zapierająca dech w piersiach panorama Karkonoszy i całego miasta. Na Wysoki Kamień w Górach Izerskich prowadzą łatwe szlaki turystyczne wychodzące ze Szklarskiej Poręby Górnej, z którymi poradzą sobie nawet początkujący turyści. Na szczycie Wysokiego Kamienia czeka Was zwiedzanie wysokiej wieży widokowej, budynku tutejszego prywatnego schroniska górskiego, kilku skalnych wychodni oraz licznych punktów wypoczynkowo-widokowych. Wysoki Kamień to również jeden z głównych przystanków na trasie głównego szlaku sudeckiego, jednego z najdłuższych długodystansowych szlaków pieszych w Polsce. Jeśli szukacie krótkiej trasy wycieczkowej w Karkonosze z pięknymi widokami, to polecam Wam wybrać się na Łabski Szczyt. Wycieczka na Łabski Szczyt jest idealna dla rodzin z dziećmi oraz początkujących turystów, którzy chcą przeżyć swoją pierwszą przygodę w Karkonoszach. W drodze na Łabski Szczyt odwiedzicie przepiękną halę pod Łabskim Szczytem, z której roztaczają się fenomenalne widoki na Szklarską Porębę, Góry Izerskie i całą Kotlinę Jeleniogórską. Na hali pod Łabskim Szczytem czeka też na Was popularne schronisko P T T K pod Łabskim Szczytem. Obiekt ten od ponad trzystu lat gości turystów i jest świetnym punktem wypoczynkowym w Karkonoszach. Przy szlaku prowadzącym na Łabski Szczyt czekają też na Was Kukułcze Skały. Kukułcze Skały to grupa skałek położona na północnym zboczu Śląskiego Grzbietu, która zbudowana jest z unikatowego granitu karkonoskiego. Przyglądając się kukułczym skałom z bliska, będziecie mogli zobaczyć na ich powierzchni skutki naturalnych procesów geologicznych w postaci spękań biegnących z trzech różnych kierunkach. Śnieżne Kotły to super cel na całodniową wycieczkę pieszą w Karkonosze ze Szklarskiej Poręby. Śnieżne Kotły to ogromne kotły polodowcowe leżące między Łabskim Szczytem a szczytem Wielkiego Szyszaka. Na Śnieżne Kotły zaprowadzi Was łatwy żółty szlak turystyczny wychodzący ze Szklarskiej Poręby i biegnący przez Łabski Szczyt oraz czerwony szlak turystyczny przez wodospad Kamieńczyka, będącym jednym z odcinków głównego szlaku sudeckiego. Śnieżne Kotły można podziwiać, wchodząc na kilka skalnych tarasów widokowych, które umieszczone zostały w różnych punktach wokół atrakcji. Wycieczka na Śnieżne Kotły zajmuje cały dzień i jest pełna atrakcji oraz pięknych widoków. Kolejnym popularnym miejscem w Karkonoszach jest szczyt Szrenica i znajdujące się na nim schronisko P T T K Szrenica. Wycieczka na Szrenicę to świetna opcja na krótki wypad w Karkonosze dla początkujących turystów oraz rodzin z dziećmi. Wejście na Szrenicę ze Szklarskiej Poręby realizuje się czerwonym szlakiem turystycznym i zajmuje ono około dwie i pół godziny czasu. Po dotarciu na Szrenicę czekają tam na Was dwa punkty widokowe. Pierwszym z nich jest duża platforma widokowa, z której można podziwiać piękne widoki na Łabski Szczyt oraz na majaczący na horyzoncie budynek radiowo-telewizyjnego ośrodka nadawczego na Śnieżnych Kotłach.
Z drugiego punktu widokowego na Szrenicy można za to pooglądać widoki na zachodnią część Karkonoszy, Góry Izerskie, a przy dobrej widoczności widać stąd nawet szczyt Jeszczed w Czechach. Po zwiedzaniu obu punktów widokowych koniecznie złóżcie też wizytę w schronisku P T T K Szrenica, które od lat cieszy się bardzo pozytywnymi opiniami wśród turystów. A jeżeli nie jesteście fanami długich górskich wędrówek, to na szczyt Szrenicy możecie wjechać kolejką linową. Wjazd koleją linową na Szrenicę realizuje się wprost z terenu Szklarskiej Poręby z pomocą narciarskich wyciągów krzesełkowych Szrenica Ski Areny. Wjazd kolejką rozpocznijcie przy dolnej stacji wyciągu Szrenica jeden i wjedźcie nim na punkt widokowy stoku narciarskiego Puchatek. Tam należy następnie przesiąść się na drugą część wyciągu o nazwie Szrenica dwa, który zabierze Was już prosto pod sam szczyt Szrenicy. Wjazd kolejką linową trwa około piętnaście dwadzieścia minut, a w drodze na szczyt będziecie mogli podziwiać piękne panoramy Karkonoszy, siedząc na dwuosobowych wagonikach wyciągu. Tuż obok szczytu Szrenicy turyści mogą odwiedzić owianą ciekawą legendą formację skalną o nazwie Trzy Świnki. Trzy Świnki to grupa granitowych skał, które leżą przy czerwonym szlaku turystycznym na tak zwanej Drodze Przyjaźni. Skałki te powstały za sprawą długotrwałych procesów erozji i wietrzenia, które zachodziły w Karkonoszach przez miliony lat. Nazwa skałek Trzy Świnki związana jest z legendą o duchu gór Liczyrzepie, który pewnego razu najął się do pomocy przy wypasie świń. Właściciel świnek nie chciał jednak zapłacić za uczciwą pracę i ukrył świnki w Karkonoszach. Duch gór przejrzał jednak plany nieuczciwego gospodarza i za karę nadymał świnki tak długo, aż te pękły, a następnie zamienił je w kamień. Wypoczywając w Szklarskiej Porębie, wybierzcie się na wycieczkę nad Łabski Wodospad. Łabski Wodospad to piękny wodospad górski i jeden z największych wodospadów w czeskich Karkonoszach, do którego prowadzą łatwe szlaki turystyczne spod śnieżnych kotłów i granicznej łąki. Łabski Wodospad ma imponujące czterdzieści pięć metrów wysokości, a płynąca tu woda spada kilkoma kaskadami do polodowcowego Łabskiego Kotła. Turyści mogą podziwiać ten cud natury, wchodząc na wzniesiony nad wodospadem sztuczny punkt widokowy lub spod budynku czeskiego schroniska Łabska Buda. Stojąc na platformie widokowej nad Łabskim Wodospadem będziecie mieli też świetny widok na wiele czeskich karkonoskich szczytów, jak również na szczyt samej Śnieżki. Po zwiedzaniu Łabskiego Wodospadu koniecznie odwiedźcie też schronisko Łabska Buda. Schronisko Łabska Buda położone jest na Łabskiej Łące w czeskich Karkonoszach. Miejsce to jest popularnym przystankiem dla turystów zmierzających w stronę wodospadu Panczawy i źródła rzeki Łaby. Budynek schroniska Łabska Buda ma nowoczesny i dość modernistyczny wygląd, choć niektórzy oceniają ten obiekt jako brzydki i ogólnie niepasujący do krajobrazu Karkonoszy. Turyści mogą jednak liczyć tutaj na komfortowy wypoczynek, czy to w ramach przerwy od górskich wędrówek wewnątrz schroniska, czy w ramach spędzania nocy w pokojach hotelowych. W Łabskiej Budzie działa też bufet serwujący przepyszne dania kuchni czeskiej oraz restauracja hotelowa z obsługą kelnerską.
Wędrując po czeskiej stronie Karkonoszy, zajrzyjcie do miejsca, gdzie swój początek ma rzeka Łaba. Rzeka Łaba to jedna z największych rzek w Europie o długości tysiąc sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, której wody przepływają przez Czechy i Niemcy. Główne źródło rzeki Łaby znajduje się jednak wysoko w Karkonoszach, nieopodal Łabskiego Szczytu i jest dziś chętnie odwiedzaną czeską atrakcją turystyczną. W miejscu, z którego wypływają wody rzeki Łaby, wzniesiona została kamienna studnia oraz powstał tu pięknie ozdobiony punkt wypoczynkowy z widokami na czeskie Karkonosze. Na turystów czeka tu mnóstwo ławeczek do wypoczynku, słup z drogowskazami oraz kamienny mur z przymocowanymi do nich herbami największych czeskich miast, przez które przepływa rzeka Łaba. Polana Jakuszycka to zimowa stolica Dolnego Śląska i centrum narciarstwa biegowego i biatlonu w Polsce. Polana ta znana jest przede wszystkim z utrzymujących się tu przez długi czas idealnych warunków do uprawiania sportów zimowych. W okresie zimowym Polana Jakuszycka zmienia się w centrum narciarstwa biegowego i sportu, gdzie na sportowców i turystów czekają idealnie przygotowane trasy biegowe o różnym stopniu trudności. Na Polanie Jakuszyckiej odbywa się też coroczny słynny bieg Piastów, wielka międzynarodowa impreza sportowa, która przyciąga zawodowców i amatorów narciarstwa biegowego z całego świata. Latem Polana Jakuszycka zmienia się za to w popularny punkt wypadowy na szlaki Gór Izerskich. Po zwiedzaniu wszystkich atrakcji turystycznych w Szklarskiej Porębie polecam Wam też wybrać się na zwiedzanie czeskiego Harrachowa. Harrachov to urokliwe czeskie miasteczko położone niecałe cztery kilometry od Jakuszyc. Miasto to znane jest przede wszystkim z organizowanych tu niegdyś międzynarodowych zawodów w skokach narciarskich. Harrachov skrywa jednak wiele ciekawych atrakcji turystycznych, które będą świetnym uzupełnieniem do zwiedzania Szklarskiej Poręby. I tym czeskim akcentem kończymy zwiedzanie wszystkich wyjątkowych atrakcji w Szklarskiej Porębie. Mam nadzieję, że wycieczka po Szklarskiej Porębie Wam się podobała i jeżeli tak, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, które atrakcje podobały Wam się najbardziej. A ja dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną i do zobaczenia oczywiście na kolejnej wycieczce. Cześć, do zobaczenia na szlaku.